Kręgu monet, czas wiruje, każdy krążek tajemnicę blask srebra w dłoniach mnie czaruje. Rostek opowiada, historia leży wszędzie. Pierwsza miłość, druga Rzeczpospolita, tu z roku trzydzieści dwa blaskiem zachwyca. Koszona postać, skrzydło jak wiatr, czuję dumę, to mój srebrny świat. Monety jak lustra dawnych dni, każda opowiada.
Witam wszystkich na filmie z podsumowaniem zakupów za miesiąc marzec i kwiecień. Ale na początek chciałbym Wam zaprezentować monety, które chcę sprzedać. Hmm, trochę taka prywata na swoim kanale. Pierwszą monetą, którą chciałbym sprzedać, mamy tutaj pięć groszy z trzydziestego dziewiątego roku z datą Generalnej Guberni M S sześćdziesiąt sześć. I jeśli ktoś by chciał, kontakt przez grupę facebookową, Instagram. I za tą monetę chciałbym tysiąc złotych. Jeśli ktoś by reflektował, zapraszam do kontaktu. Następną z monet jest to pięć złotych sztandar z trzydziestego roku z reliefem zwykłym, czyli relief wysoki, M S sześćdziesiąt dwa. Moneta prezentuje się w ten sposób. I za tą monetę chciałbym trzy i pół tysiąca złotych. Także zapraszam do kontaktu. Następną z monet jest to dwa złote z żniwiarką Birmingham, podacie literka H, Very Fine trzydzieści pięć, czyli w przełożeniu na polską, na polską ocenę jest to ocena dwa minus dwa. I za tą monetę chciałbym cztery i pół tysiąca złotych. Także taka prywata z mojej strony. Oczywiście zachęcam do kontaktu, jeśli ktoś jest zainteresowany. Oczywiście monetę też wystawię na swojej grupie facebookowej sprzedażowej oraz na innych grupach facebookowych powiązane z monetami drugiej Rzeczypospolitej.
Zanim przejdziemy do prezentacji monet, które zakupiłem, chciałem zaznaczyć, że nie wszystko jeszcze do mnie dotarło, więc to będzie po części film z obrazkami monet, które kupiłem. Dobrze, więc teraz zaczniemy. Na pierwszy strzał leci zestaw groszówek z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Oczywiście jest to generalna gubernia. Pierwszy zestaw zakupiony na Allegro, jak i drugi też od Michała Niemczyka. Tu Wam się wyświetlają zdjęcia awersów i rewersów. Za ten zestaw zapłaciłem sto dziewięćdziesiąt trzy złote osiemdziesiąt jeden groszy. Teraz Wam przedstawię drugi zestaw tych monet. Bardzo ładnie zachowane monety są z rolek, wyciągnięte najładniejsze jakie tam były i pozostawiono po prostu tyle, co widać na zdjęciu, <clears throat> już bez rolki. I za ten drugi zestaw zapłaciłem dwieście dziesięć złotych. Także to bardzo udany moim zdaniem zakup. Następnie wyświetlają Wam się rolki. Jedna z tych rolek jest moja. Dzięki uprzejmości Mariusza Grubego Benka, który postarał się zakupić jedną z rolek również dla mnie. Cena trzysta pięćdziesiąt złotych za rolkę. Macie tutaj, no niestety stan rolek, jak wskazuje ich wygląd, były źle przechowywane i monety, jak widzicie teraz tutaj na tym drugim zdjęciu, no nie były najlepiej przechowywane. Także będzie troszeczkę konserwacji z mojej strony tych monet. Ostatnia z monet, która jeszcze do mnie nie dotarła. Teraz Wam jak się wyświetla dwa złote z marszałkiem Piłsudskim, rocznik trzydzieści sześć, rzadka moneta i cena. Wygrałem tą monetę u Mateusza Wójcickiego na OneBit. Troszeczkę może z ceną poszalałem, no ale co zrobić? Niekiedy człowiek naprawdę jak zaczyna licytować, dostaje małpiego rozumu. Więc jak widzicie, teraz Wam się wyświetla, za monetę zapłaciłem osiem tysięcy czterysta złotych. Ale moim zdaniem było warto. Moneta opisana jako stan dwa, a ja tu bardziej widzę właśnie bardziej minus jeden.
Także zobaczymy, jak dotrze już do mnie. Teraz pokażę już to, co mam. A więc pierwsza jest to yy, pierwsza, pierwsza, że tak powiem, okazowa, yy, okazowa zgrzewka z monetami polskimi aluminiowymi P R L. Na eBayu, moi drodzy, mnie kosztowała dokładnie dwieście złotych. Na eBayu dość często te zgrzewki też się pojawiają. Kupiłem tylko ze względu na to, że jest tutaj bardzo ładnie zachowana dwójka z siedemdziesiątego roku z zaokrąglonym daszkiem w cyfrze siedem. Złotówka siedemdziesiąty pierwszy, to już nieduży nakład. Tutaj mamy delikatne niedobicie rocznika w pięćdziesięciogroszówce, no i reszta to standard. A jeśli chodzi o tą dwójkę, naprawdę w stanie menniczym ciężko kupić te dwuzłotówki, z tego powodu, że właśnie ta odmiana najczęściej, znaczy najczęściej, ona była podstawową monetą dwuzłotową siedemdziesiątego roku w obiegu, gdzie z ostrym daszkiem siódemki zalegały jako monety w rezerwie w Narodowym Banku Polskim. Teraz przejdziemy sobie do monet w slabach, które już do mnie dotarły. I jak tu widzimy, mamy dziesięć złotych. To była chyba bodajże dwusetna rocznica Mennicy Warszawskiej. sześćdziesiąty szósty rok, dziesięć złotych. I naprawdę bardzo ładnie zachowana, aczkolwiek moneta poobijana, ale przynajmniej nie czyszczona. Nagminność czyszczenia tej monety aktualnie jest to jakiś totalny absurd. Większość sprzedawców i jak i prywatnych, jak i firm sprzedaje po prostu nieopisane monety jako czyszczone, jako super monety, a jak się już wysła do N G C, no niestety wracają z dopiskiem cleaned. Także za tą monetę na OneBit i tą monetę mm, e, wygrałem. Czekajcie, muszę sobie wspomnieć, a najlepiej to sprawdzić, bo nie pamiętam, ale już, już Wam mówię. OneBit i moje zakupy. E, tutaj, tak, moje zakupy. Aha, Numis Kiltończyk.
I za tą monetę zapłaciłem czterysta trzydzieści dwa złote. Także za tym bardzo ładny egzemplarz. Następna z monet, mamy tutaj dwa złote z Józefem Piłsudskim, rocznik tysiąc dziewięćset trzydzieści cztery, M S sześćdziesiąt trzy. Niegdyś moneta bardzo popularna w Stanach Pierwszych, można było ją e, za niewielkie pieniądze kupić. Ja zresztą swojego Piłsudskiego z tego rocznika w M S sześćdziesiąt cztery sprzedałem za osiemset złotych parę, parę dobrych, parę dobrych lat temu. Teraz za M S A sześćdziesiąt trzy, moi drodzy, zapłaciłem dwa tysiące, dwa tysiące dwieście złotych. Także naprawdę ciężko teraz ogólnie o piękne monety. I taki właśnie Piłsudski na aukcji Numisbalt kosztował mnie dwa tysiące dwieście złotych. Dzisiaj znowu, jak teraz widzicie, pięć złotych z sztandarem M S sześćdziesiąt cztery. Za tą monetę zapłaciłem coś sporo, ale porównajmy sobie. Widać różnicę w M S sześćdziesiąt dwa, a w M S sześćdziesiąt cztery. No ale tak, przejdźmy do rzeczy. Monetę wygrałem na Allegro u Krzysztofa Jerzykowskiego na Allegro. Za tą monetę, moi drodzy, zapłaciłem siedem tysięcy siedemset siedemdziesiąt złotych. Z przesyłką tam wyszło siedem tysięcy osiemset trzydzieści. Także coś sporo, ale to i tak taniej ją kupiłem, niż bym miał ją licytować na aukcji OneBid. Naprawdę bardzo ładna. Także udało się kupić. Tu od kolegi Kamila złotówka z tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku, Londyn M S sześćdziesiąt cztery. Za tą monetę Dałem dwa tysiące sto złotych. Naprawdę bardzo ładna moneta, bardzo ładny detal. Nic ująć, nic dodać, aczkolwiek moneta dość dawno oceniana i naprawdę piękna prezencja tej monety. Nie wiem czemu, ale żniwiarki jedne z ład-, najładniejszych monet drugiej Rzeczypospolitej. Chyba przede wszystkim przez tego orzełka na awersie. Także bardzo ładnie wygląda. No i yy, tak jak już mówiłem, dwa tysiące sto złotych. Wszystkie zakupy yy, teraz, które robię, robię już sporadycznie. Oczywiście yy, robię tylko podmiany, ale z czasem yy, myślę, że będzie coraz mniej tego, będę coraz mniej pieniędzy wydawał, co jest logiczne i każdy, który zbiera, kolekcjonuje monety, wie o tym, że jak już się powie A, to trzeba później powiedzieć B i C, żeby wymienić z słabszego stanu na coraz ładniejszy. I na tym właśnie polega kolekcjonowanie, żeby nie stać w miejscu i rozbudowywać swoją kolekcję właśnie o coraz ładniejsze pozycje. Także cała zabawa za miesiąc marzec i kwiecień zamyka się ponad, na ponad dwadzieścia dwa tysiące złotych. Dobra, moi drodzy, będzie to na tyle. Oczywiście zawsze na końcu chciałbym zaprosić osoby, które oglądają moje filmy, a nie subskrybują. Zapraszam do subskrypcji, to nic nie kosztuje, a mi pomoże rozbudowywać dalej mój kanał. Także zapraszam do subskrypcji. I na koniec oczywiście chcę podziękować aktualnym moim subskrybentom za subskrypcję. Dziękuję za komentarze, dziękuję za lajki, dislajki, dziękuję moim wspierającym mój kanał na YouTube oraz bardzo dziękuję również moim patronom na Patronite. Także jest to na tyle. Dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.